Witam Was na kanale Moje Projektowanie. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak obliczyć potrzebną ilość płytek do łazienki i może też podrzucę Wam jakieś inne wskazówki w tym temacie. Pierwsza wskazówka dla Was to jest to, żeby zaplanować układ płytek w łazience przed złożeniem zamówienia. I chodzi też o to, żeby zaplanować, do jakiej wysokości będziecie układać płytki, ponieważ nie muszą one być pod sufit, żebyście zaplanowali, w jakich strefach będą te płytki. I też jeżeli planujecie łączenie różnych rodzajów płytek, na przykład dwóch różnych kolorów albo dwóch różnych odcieni płytek, to też zaplanujcie konkretnie, gdzie będzie konkretny odcień, gdzie będzie konkretna płytka i w którym miejscu te płytki będą się ze sobą łączyć. Pamiętajcie o tym, że nie zawsze te płytki będą w całości. W niektórych momentach będzie trzeba je po prostu dociąć. Druga wskazówka dla Was to jest to, że kładziemy, planujemy pełną płytkę, czyli taką, której nie docinamy, w narożnikach, które są widoczne, które są eksponowane, które widzimy zaraz po wejściu do łazienki. Natomiast płytki, które będą docięte, bo na przykład e, szerokość ściany nie jest wielokrotnością e, wymiaru płytki e, i na przykład musimy płytkę przeciąć na pół albo przeciąć w jakimkolwiek innym miejscu, e, żeby wypełnić całą ścianę, wtedy takie właśnie docinki e, zaplanujcie sobie w miejscach mniej widocznych. I taką gwarancją tego, że e, w tym miejscu, w którym, e, które jest widoczne, na którym nam zależy, e, będziemy mieli pełną płytkę, jest to, że to będzie po prostu pierwsza płytka, którą zacznie układać glazurnik i którą wskażemy mu, tak? Warto mu wskazać, że tutaj w tym miejscu zależy mi na tym, żeby, żeby to były pełne płytki, żeby nie było żadnych docinek. Trzecia wskazówka dotyczy konkretnie tego, jak policzyć potrzebną ilość płytek do łazienki. Zacznę troszkę naokoło, to znaczy od tego, że nie jesteśmy w stanie na etapie planowania remontu dokładnie przewidzieć, jakie będziemy mieli co do milimetra wymiary. Z dwóch przyczyn. Pierwszą przyczyną jest to, że planując remont starej łazienki, nie wiemy, jaka będzie powierzchnia ścian, jaka będzie długość ścian czasami po skuciu istniejących płytek, ponieważ od tej długości, grubości ściany odejdzie nam grubość płytek istniejących, której nie znamy, grubość zaprawy, grubość ewentualnych jakichś mas wyrównawczych, tego wszystkiego, co jest pod płytkami. Druga kwestia związana z tym, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć co do milimetra wymiaru ściany, jest to, że nie wiemy, na jaką, grub-, na jaką grubość położy płytki nowy glazurnik, tak? Na, na jaką grubość położy, na jakiej grubości kleju będzie układał płytki wykonawca. Jeśli chodzi o liczenie płytek, tak jak wspominałam, nie jesteśmy w stanie dokładnie co do milimetra oszacować wymiarów, natomiast jesteśmy w stanie oszacować ilość tych płytek. To znaczy, ja projektując łazienki, rysuję dokładnie rozmieszczenie płytek, jakie będą podziały i właśnie gdzie będzie ta pierwsza pełna płytka, a gdzie będą docinki. I na podstawie takiego rysunku, też oczywiście znając dokładny format planowanych płytek, bo to planujemy już na bazie wybranego materiału, więc znając ten format wybranych płytek, możemy go sobie rozrysować i polecam liczenie płytek na podstawie ilości potrzebnych sztuk, a nie na podstawie metrażu, ponieważ z metrażu nie będzie, nie będą wynikały nam docinki. Często producenci, sprzedawcy płytek piszą na opakowaniu po pierwsze ilość metrów kwadratowych, jakie zawiera opakowanie, a po drugie konkretną ilość sztuk. Dlatego też z mojego doświadczenia i akurat z mojej praktyki wynika, że lepiej jednak te płytki liczyć, liczyć na sztuki, a nie na metry kwadratowe ściany czy podłogi. Czwarta porada to konieczne przewidzenie zapasu płytek. To znaczy zawsze zamawiajcie o dziesięć procent, minimum dziesięć procent płytek więcej niż wyliczyliście potrzebnej ilości. A w przypadku układania płytek w karo ten zapas powinien wynosić nawet dwadzieścia procent, bo wtedy jest znacznie więcej docinek, przy, zwłaszcza przy ścianach. Płytki zapasowe mogą nam się przydać z wielu powodów. Po pierwsze, takie płytki mogą się uszkodzić podczas prac glazurniczych, zwłaszcza właśnie podczas docinek. Może się ukruszyć krawędź, może się uszkodzić narożnik. Po drugie, płytki mogą się nieco uszkodzić czasem w transporcie przy przenoszeniu. Nie jesteśmy w stanie tak naprawdę wszystkich sytuacji przewidzieć. Kolejnym powodem, dla którego warto mieć zapas płytek, jest to, że być może kiedyś w przyszłości będzie trzeba wykonać jakąś drobną naprawę albo usunąć awarię sprzętów podtynkowych albo instalacji, które są wewnątrz ściany czy wewnątrz podłogi. I wówczas z takiego zapasu płytki możemy skorzystać. Możemy skuć jedną czy dwie płytki, które umożliwią dostęp do tej instalacji czy do tego urządzenia i wstawić z tej samej serii jednakowe płytki po zakończeniu usuwania ewentualnej awarii, czego oczywiście nikomu nie życzę, ale niestety takie sytuacje też się zdarzają. Jeszcze innym powodem, dla którego warto zawsze mieć zapas płytek, jest to, że nawet płytki z pierwszego gatunku, czyli te najlepsze jakościowo, najbardziej wyselekcjonowane, mogą zawierać pięć procent płytek, które będą miały nieco odmienną powierzchnię, w jakiś delikatny sposób mogą być wadliwe.
E, taka jest norma, takie są e, przyjęte e, zasady. W związku z tym trzeba też o tym pamiętać. E, dodatkowo e, można sobie pomyśleć, e, że kupię płytki w takiej ilości, w jakiej potrzebuję, a ewentualnie dokupię. Niestety jest to mylny sposób myślenia, ponieważ e, płytki produkowane są w seriach e, i też e, na konkretny odcień, kolor e, ma czasami chociażby wpływ e, długość czasu wypalania tej płytki, która, który może się nieznacznie zmienić, e, albo może się nieznacznie zmienić e, skład takiej płytki, e, choćby ze względu na dostępność surowców. I nawet jeżeli jest to płytka z tej samej kolekcji, z tego samego producenta, to różne serie produkcyjne mogą się minimalnie różnić, co niestety będzie widoczne na ścianie. I ostatnia, myślę, że kluczowa wskazówka to jest to, żebyście wybierali do współpracy fachowców. Bo nawet jeżeli nie będziecie mieli tej wiedzy, którą przed chwileczką omówiłam, e, czegoś nie zapamiętacie, e, nie jesteście specjalistami, nie musicie tego wiedzieć, nie musicie się na wszystkim znać, e, ale powierzając e, remont łazienki odpowiedniej osobie, układanie płytek ceramicznych profesjonalnemu, sprawdzonemu glazurnikowi, będziecie mieli gwarancję sukcesu. Bo niestety nawet najlepszy projekt, najlepiej zaplanowany i zaprojektowany i najpiękniejsze materiały i najdroższe płytki, najfantastyczniej skomponowane, może po prostu zepsuć kiepski wykonawca. Dlatego poszukajcie kogoś, kto będzie naprawdę dobry, kto być może e, będzie troszeczkę droższy, e, ale będzie potrafił odpowiednio zareagować, jeśli będą jakieś różnice w wymiarach, będzie potrafił odpowiednio dociąć płytki, e, na przykład ich krawędzie pod kątem czterdziestu pięciu stopni, żeby ładnie je złączyć na narożnikach, tak, bo e, takie łączenie często, e, często ma miejsce. I tylko sprawdzony profesjonalista będzie potrafił odpowiednio wyfrezować, dopasować, odpowiednio dociąć i dopasować płytki do Waszej łazienki. Dziękuję, że wytrwaliście do końca tego filmu. Mam nadzieję, że będzie pomocny, że przyda Wam się, że wskazówki pomogą Wam lepiej wykończyć Wasze łazienki, lepiej zrealizować Wasze marzenia. I oczywiście zapraszam do komentowania. Zostawiajcie jakieś pytania albo może uwagi do tego, co usłyszeliście. I koniecznie subskrybujcie mój kanał, bo będą pojawiać się nowe filmy i będę omawiać nowe zagadnienia.